Dzień dobry, dzień dobry. To znowu ja, prowadzący, a my jesteśmy nadal w tym samym miejscu, gdzie ostatnio. To jest nasza baza wypadowa w Sosnowcu. Jesteśmy w posiadłości w Sosnowcu, nadal jesteśmy w Sosnowcu. Jakby ktoś zapomniał, to nadal Sosnowiec jest. No i co my teraz musimy zrobić? Musimy się dostać chyba tutaj, tak mi się wydaje. No i zmierzamy wielkimi krokami do finałowej walki z Dimitrescu, tak? Chyba jeszcze została nam jedna siostra do zabicia. Kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam. No dobra. Mi się wydaje. Dobra, musimy się tutaj dostać. Chyba tam, nie wiem, pod górę musimy iść? Dokładnie nie pamiętam. Ale nadal uważam, że ta gra jest bardzo ładna. Sobie muszę zasłonić, więc...
Trying to work up my appetite, are you?
O Jezu, kobieto, weź ty się. Wal na cycki. Ja nie mam dla ciebie czasu. No weź się, kurde.
<laughs> Yes, yes!
Spierdzielaj. Tylko chciałem sobie firanki zasłonić, a ty już mnie dojechałaś. Szmaciaro jedna.
My blood is pumping.
No. Kurde, nic nie widzę. Mhm.
Sisters, come get 'em.
Kurde, trochę słabo tu widać. Bez kitu muszę tą grę chyba w nocy nagrywać. No mało widzę. Mhm.
Mother said stale, but I think you're delicious.
Mało widzę, gdzie jest zejście, szczerze powiem. Dobra, musimy tam iść. Dobra, już wiem, gdzie mam iść. Patrzę, czy się nagrywa. Nagrywa się.
Mother! Mother!
Mater.
Now you're finished, Ethan Winters!
<laughs> Look forward to what Mother has in store for you.
Mhm.
Dobra, uspokójmy sytuację. Jak tam nasze życie? No, przydałoby się pochlapać. Dobra, pochlapmy się. No, trochę powiem wam, że jak wstałem, żeby sobie zasłonić zasłony, to tak. No średnio. Ile mam w ogóle hajsu?
As you wish.
Ile mam w ogóle? 3000. No to raczej...
Thank you for your patronage.
Dobra, jeszcze sobie sprawdźmy przy okazji. Nie, no nic nie możemy zrobić. Nic nie możemy zrobić na razie. Dobra, musimy się dostać na dół. Kurde, nie pamiętam, gdzie to było.
No place left to run!
No place here to run. Spadaj. Dobra, już chyba wiem. Musimy się dostać tutaj. Dobra. Chyba tutaj. Tak mi się wydaje, że to jest tutaj. Prawda, nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że tutaj są drzwi. Tak, tak, dobrze. Nie wiem, czy tu jakiś przeciwników nie będzie. Dobra, mamy? Możemy zrobić? Nie. Okej. No nie ma żadnych przeciwników, no to dobrze. To dobrze, cieszy mnie to bardzo. Nie wiem, czy was też cieszy. A propos newsów, to dzisiaj się pojawił nowy zwiastun Thor Love and Thunder, tak? I powiem wam, że fajny, fajny, podobał mi się. Bardzo taki klimatyczny. Bardzo klimatyczny ten zwiastun. Dobra, musimy podpalić, tak? Skąd mam wziąć ogień? Trzeba ogień. Trzeba zdobyć ogień. Okej, tutaj mam. Aha. Flarą, tak?
Aha, tu jest. Patrz. Aha, tutaj. Czekajcie. Strzelić to trzeba? Nie no, marnujemy naboje tylko. Musimy to podpalić, a żeby to podpalić, to musimy tam się dostać. Tylko nie wiem, czy mam to teraz wysadzić? Czekajcie, zrobimy... Nie wiem. Szczerze powiem. No, dobra. No i się udało. No i jeśli chodzi o ten zwiastun Thor Love and Thunder, to powiem wam, że Natalie Portman nigdy nie wyglądała bardziej seksownie. Kurde, naprawdę. Fajnie wygląda, fajnie, fajnie. Czy to możliwe, żeby to było...
No jak mam to podpalić? Mhm. Bo raczej nie mogę tego przesunąć. Jak ja mam to podpalić? Chyba że tu jeszcze jest jakieś coś. Nie no. A, chyba to muszę rozbujać, tak mi się wydaje. Dobra, czyli muszę to po prostej, tak? Jakby wyglądało. Tylko że się musi ostro rozbujać, żeby to podpalić, na to wygląda. Mhm. Nie, no jakby za krótkie było. No i od tego. Kurde. Ej. No muszę to tam podpalić. No nie ma bata, żeby to... Kurde. Tylko trzeba to chyba bardzo po prostej to trzeba zrobić. Ale się z tym namęczymy. Mhm. No prawie. No nie no, kurde. No bez jaj. Nie no. Nie no, nie da się. No tutaj nic.
Dobra, tak łatwiej. Prawda, uważam to za marnowanie naboi. Moim skromnym zdaniem. Nie no, muszę to zrobić tak. Tak to. Będziemy się nad tym męczyć za długo. Mhm. Chyba to. A, że głupie to. Mhm. Wiesz co ma zrobić. Ale to jest wkurzające. Ech. Bo najłatwiej to by było chyba tak to zrobić. Dobra. Udało się. Trochę się namęczyliśmy. Ale no cóż. Nie wszystko idzie tak jak powinno, no. Życie. Życie, życie. Życie to nie bajka, nie zaplanujesz wszystkiego. Mhm. Dobra, mamy kolejne oko. No to fajnie, fajnie. Kolejne oko, tylko pytanie teraz, do czego tam to oko jest?
Dobra, no szukamy dalej. Szukamy dalej, no co zrobicie? Co zrobicie? Nic nie zrobicie. No, powiem tak, to zapalanie tych pochodni, tak to można nazwać, nie było moim ulubionym elementem tej gry. No, ale wracając do tego Love and Thunder, to powiem wam, że Natalie Portman przypakowała. Ładnie, ładnie. Tu, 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 tu. Ale nawet, wiecie, powiem wam, że jak ona tak przypakowała, to nawet wygląda jakby taka trochę młodziej. Wiecie, no Natalie Portman młodą aktorką nie jest, tak? A jak tak przypakowała, nabrała tej masy mięśniowej, to powiem wam, że wygląda fajnie, ale nadal Elizabeth Olsen jest moją ulubioną aktorką, żeby nie było. To się akurat nie zmienia. Dobra, co dalej?
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Spadaj. Tu i tak nie wejdziesz. Chłe, chłe. Dobra. Dobrze.
You'll make the best vintage yet.
Dobra, pójdziemy na górę. Tylko, że nie za bardzo wiem, gdzie to oko wrzucić. Tak wam powiem. Spadaj. Kurde. Kurde, zaklinowałem się. Jezu.
Stay right there!
Mogę tu przejść. Kurde, no. Weź tą dupę. Nie. Dobra, niech mnie zabije, bo ja tu nie mogę przejść. Nie mogę przejść do schodów, bo mnie... Dobra, niech ona mnie zabije.
You're finished!
Zabij mnie.
Come!
No, zabij mnie, kurde. No. Dobra. Niech ona mnie zabije, bo ja tam nie mogłem przejść, a nie chcę działać na jednej kresce życia. Dobra. Teraz pytanie, gdzie my musimy iść z tym okiem? Nie wiem, wydaje mi się, że do tamtego pomieszczenia, gdzie to pierwsze... A, dobra, jeszcze coś. Jeszcze czegoś nie zrobiliśmy. A mianowicie tego nie zrobiliśmy. Oczy. A nie, bo tutaj jest ten. Mhm. Tutaj się raczej nie da tego chyba. No dobrze, dobrze. No to idziemy. Nie wiem, idziemy do tamtego posągu, co otwieraliśmy.
Now you're finished, Ethan Winters!
No kurde, nie blokuj mnie, ty. Pipo jedna. Jezu. Ona jest irytująca. Bierze tym swoim cycem, blokuje. I kurczę, nie można przejść. Dobra, tutaj był gdzieś ten posąg, to przejście. Tutaj. Chcę zobaczyć. Mhm. Okej, dobra, tu jest jeszcze jedna maska. Znaleźliśmy jeszcze jedną maskę. Tutaj chyba mamy shotguna. Dobra, mamy tą maskę ostatnią, tak? Co prawda nie wiem, co się stanie. Tutaj coś jest. Dobra, naboje sobie zróbmy. Bo ruszyliśmy z miejsca, widzicie? Czasem warto umrzeć. No, poza tym, jeśli jeszcze o mnie chodzi, to oglądam Spy X Family.
I was worried my sisters had gotten to you first. Don't move now.
Kurde.
Good boy.
A, już wiem.
You've ruined! Curse you!
Okej, dobra. Dwie śmierci w jednym odcinku. Super, super. No dobrze. Mhm. No ale jedna śmierć była taka specjalnie. No dobrze. Mhm. No tu mamy to. Tu mamy to. Okej. Mhm. Dobra. Tutaj to. O, tutaj widzicie, to jest pierścień. Pewnie musimy go połączyć. Mhm. Dobra, ostatnia siostra nam została do wykończenia. Mhm.
I was worried my sisters had gotten to you first.
You bastard! Curse you! Why?
Kurde. Ła! Boli.
You will not get away!
No.
You're my prey!
No i git. Dobra, co drzesz tego ryja? Jedyną osobą, która może drzeć ryja, jestem ja, a nie ty.
Crazy witch.
Ty jesteś nikim. Jesteś dosłownie pyłem w tej galaktyce. No i dobrze, i zabite. Tutaj chyba już wszystko wyzbieraliśmy. Mhm. Dobra. Czyli ostatnia siostra padła.
Teraz jak stąd się wydostać? Chyba nie mamy tutaj wyskoczyć. No hej. Dobra. Jest otwarte. Tutaj mamy takie coś.
Okay, I should be able to get out with these.
No dobrze, już siostry nas raczej nie będą gnębić. Siostry Sosnowca są martwe. Dobrze, dobrze. Progresik jest. Dobra, tam jest Dimitrescu. Niech ona zejdzie. A my biegniemy do naszego bazy wypadowej.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you!
Kurde. No. Kurde, nie mogę jej przejść. Dobra. Schodami na dół. Coś się tam, wiesz, burzysz, kobito. Coś się burzysz. Przecież wszystko w porządku jest, dobra. Ostatnia maska.
Dobrze, maski załatwione. My sobie robimy save. My sobie robimy save. No i ja życzę wszystkim miłego dnia i w następnym odcinku, o ile dobrze mi się wydaje, powinniśmy się rozprawić z Dimitrescu i opuścić posiadłość w Sosnowcu i chyba wyjść znowu na miasto, bo tam trochę nam rzeczy zostało do odblokowania. Taki mamy plan. A w tym odcinku to by było na tyle. Ja zapraszam do pozostałych serii, do nadrobienia zaległości. Dziękuję za aktywność, za lajki, za suby. A jeśli o ten odcineczek, to wszystko. Życzę wszystkim miłego poranka, wieczora, dnia, smacznego. No i to wszystko. Bajo!